Siemano, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam, jak stworzyć Lamine Yamala czy chociażby Ethana Mbappe w F C dwadzieścia cztery. Oczywiście ten poradnik możecie także wykorzystać do tworzenia innych y, młodych czy nawet starszych piłkarzy, więc naprawdę polecam ten odcinek i serdecznie na niego zapraszam. Na początku przedstawię wam kilka ważnych informacji. Po pierwsze, programami, które wykorzystamy do tworzenia naszych zawodników w E A F C dwadzieścia cztery będą FifaModManager i R D B M dwadzieścia cztery. Jeżeli nie wiecie, jak je pobrać, linki macie w opisie tego materiału. Opcjonalnie polecam także zainstalować FIFA Editor Toola, do którego poradnik znajdziecie w końcówce tego filmu. Po drugie, przy tworzeniu każdego dowolnego zawodnika polecam zapoznać się wpierw z jego danymi i z jego informacjami dotyczących właśnie tego piłkarza, ponieważ yy, często możecie się po prostu pomylić, a tak jeżeli sprawdzicie sobie chociażby Wikipedię, Transfermarkt czy inne strony z takimi informacjami, to no przy tworzeniu tego zawodnika nie będzie jakichkolwiek trudności i na pewno yy, nie wpiszecie złych informacji. Aby zacząć tworzyć naszego zawodnika, warto wpierw znaleźć dla niego jakąkolwiek bazę statystyk. Do tego użyjmy sobie strony SoFifa, a więc w przeglądarce wpiszmy sobie SoFifa, nazwę naszego zawodnika, w moim przypadku będzie to Lamine Yamal i dopiskę Customized. Jak widzicie, tutaj pojawiło mi się kilka wersji Lamine Yamala, ja wybiorę sobie tą pierwszą u góry. Jak widzicie, tutaj mamy wszystkie jego statystyki, e, które są stworzone przez graczy E A F C. To nie jest oficjalna wersja tej karty tego piłkarza, e, która jest stworzona przez Electronic Arts. Drugim sposobem na wyszukiwanie bazy danych o naszym zawodniku jest wpisanie go w wyszukiwarkę YouTube, więc u góry wpisujemy F C dwadzieścia cztery, nazwę naszego zawodnika, how to create, create, jak stworzyć cokolwiek. I jak widzicie, wyszukało nam właśnie kilka poradników, jak stworzyć Lamine Yamala w E A F C dwadzieścia cztery. Ja z góry, z, ja bardziej je polecam niż poradniki ze, ze strony SoFifa, ponieważ mają więcej detali i są ogólnie lepsze. A teraz przejdźmy do E A F C dwadzieścia cztery i zacznijmy stworzyć naszego zawodnika. Jak widzicie, teraz jesteśmy już w E A F C dwadzieścia cztery. Przejdźmy sobie do zakładki profil i wybierzmy skład pięć, w którym chcemy stworzyć naszego zawodnika. Ja wybiorę sobie tutaj ten pierwszy skład od Fifera. No i teraz przejdźmy sobie do twórz zawodnika, odpalcie sobie oczywiście wasz poradnik i zacznijcie tworzyć waszego zawodnika.
Teraz, jeżeli już stworzyliście swoją podstawową wersję waszego zawodnika, to zostało nam teraz jeszcze edytować go troszeczkę za pomocą R D B M dwadzieścia cztery. No i dobra, a więc odpalmy sobie naszego R D B M dwadzieścia cztery. Po lewej u góry wybierzmy sobie tę tutaj zakładkę, wybierzmy sobie squad file, w którym stworzyliśmy naszego zawodnika. W moim przypadku będzie to ten. Już za chwilkę powinien się wczytać. No i dobrze, teraz wyszukajmy sobie zakładki Edited Player Names po lewej i wybierzmy sobie, e, kolumnę, w której mamy naszego zawodnika, Lamine Yamala. I tutaj mamy takie coś jak Player I D. To musimy kliknąć dwa razy i skopiować tą tutaj cy-, ciąg cyfer. Teraz przejdźmy sobie do zakładki Players po lewej i zazna-, zaznaczmy sobie dowolną cyferkę w kolumnie Player I D. I u góry, w tym tutaj oknie, wpiszmy, wklejmy sobie, y, tą cyferkę, którą skopiowaliśmy i kliknijmy sobie tutaj w Find Exactly. No i teraz mamy wyszukanego już naszego Lamine Yamala, więc możemy sobie go tutaj edytować troszeczkę. No więc dobra, tutaj możecie tak naprawdę sobie eksperymentować, robić dużo różnych rzeczy, ale ja pokażę wam kilka najważniejszych części, yy, które możecie sobie pozmieniać.
Na początku mamy, jak widzicie, tutaj takie coś jak kontrakt valid until. To jest tak naprawdę data, w którym, e, w którym roku kończy się kontrakt Lamine Yamala z, ze swoim klubem, więc zmieńmy sobie to na dwa tysiące dwudziesty siódmy, możecie tutaj ustawić cokolwiek chcecie. No więc tak to po prostu jest. Przejdźmy sobie teraz dalej. Widzicie, tutaj mamy dużo różnych opcji, ale większość to po prostu są jakieś jego statystyki, czy na przykład płeć naszego zawodnika, ale tutaj mamy takie coś jak Head Asset I D, Head Class Code i, y, H, Hash High Quality. To przyda nam się do dodawania naszej odwzorowanej twarzy, realistycznej twarzy Lamine Yamala do gry. A akurat takową mam, jest ona darmowa, więc w późniejszej części poradnika pokażę wam, jak ją wgrać do gry. Teraz przejdźmy sobie jeszcze dalej do kolejnych statystyk naszego zawodnika. I jak widzicie, tutaj mamy overall naszego zawodnika. Nie polecam tego zmieniać, bo on i tak już się automatycznie tworzy przy robieniu naszego zawodnika w grze. Mamy jeszcze tutaj takie coś jak potencjał, czyli no do maksimum, do jakiego nasz zawodnik może się rozwinąć. Ja polecam zmienić z dziewięćdziesięciu dziewięciu na osiemdziesiąt dziewięć. To tak naprawdę z defaulta z automatycznie jest ustawione na dziewięćdziesiąt dziewięć, więc polecam to po prostu zmieniać. I teraz mamy takie coś jak preferowane pozycje. Tutaj po lewej macie wszystkie cyferki przypisane do danej pozycji, yy, więc naprawdę polecam z tego korzystać. Ale my zmieńmy sobie teraz drugą preferowaną pozycję na lewego skrzydłowego, ponieważ Lamine Yamal akurat na takiej pozycji występuje, więc piszmy sobie tutaj w drugiej kolumnie Preferred Position cyferkę dwadzieścia siedem. Jak widzicie, jest to lewy skrzydłowy. Teraz w trzeciej wpiszmy sobie pozycję środkowego y, napastnika, czyli numer dwadzieścia pięć. No i możemy sobie teraz jeszcze przejść troszeczkę dalej. No i mamy skill movesy, czyli gwiazdki sztuczek. Trójka, jak widzicie, oznacza, oznacza cztery gwiazdki sztuczek, dwójka trzy, jedynka dwa, a zero oznacza jedną gwiazdkę sztuczek. Polecam zmienić sobie to od razu na czwórkę, by Lamine Yamal miał pięć gwiazdek sztuczek. No i przy okazji zmieńcie sobie także to obok na cztery. Nie wiem, do czego to dokładnie służy, ale jeżeli można to zmienić na pięć gwiazdek sztuczek, to lepiej to zmienić. No i na końcu zostały nam tylko i wyłącznie cechy naszego zawodnika. Create combo. No i tutaj możecie sobie wybrać różne cechy, yy, różne specjalności naszego zawodnika. Ja wybiorę sobie cechę Trickster. No i get combo. Teraz sobie wybieram. To jest tylko dla przykładu, nie wiem, do czego to do, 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 dokładnie służy, ale te cechy pojawiły się chyba w tej odsłonie gry, więc no jest to naprawdę, jest to na pewno coś fajnego. No i teraz, teraz już możemy sobie zapisać e, nasze zmiany w R D B M-ie.
No i przejść tak naprawdę do E A F C dwadzieścia cztery, by zobaczyć, czy wszystko pomyślnie się grało. Wy możecie oczywiście jeszcze sobie tutaj troszeczkę poeksperyment-, poeksperymentować, a my widzimy się już za chwilkę w E A F C. No i jesteśmy już w E A F C dwadzieścia cztery, sprawdźmy sobie naszego Lamine Yamala. Na początku wczytajmy sobie składy, w który, które zapisaliśmy przy R D B M dwadzieścia cztery. Przejdźmy sobie teraz do składów, wybierzmy sobie ligę naszego zawodnika i jego klub, czyli Hiszpanię, F C Barcelonę i wybierzmy sobie na dole Lamine Yamala. No jak widzicie, w-, mamy jego wszystkie pozycje opcjonalne i sztuczki poprawnie wgrane. Zobaczmy teraz, czy jest jego cecha. Jak widzicie, jest poprawnie wgrana, więc teraz możecie już, jeżeli jesteście już, y, zadowoleni z rezultatu, no to możecie już nie oglądać tego wideo dalej, ale ja w dalszej części zaprezentuję wam, jak z-, grać jego odwzorowaną twarz, realistyczną twarz, jeżeli taką macie, oraz jak dodać miniface waszego zawodnika do gry, więc zobaczymy się w dalszej części materiału. No więc teraz zaprezentuję wam, jak dodać twarz Lamine Yamala do gry. Do tego przyda nam się FIFA Mod Manager i R D B M dwadzieścia cztery. Na początku, jeżeli nie wiecie, jak je zainstalować, oczywiście jak już mówiłem, linki macie w opisie tego materiału, ale tak, na początku otwórzmy sobie FIFA Mod Managera. Wy nie musicie mieć tego po prawej, ja po prostu gram na modyfikacjach. Kliknijcie sobie w Import Mods, przejdźcie do pobranych i wybierzcie sobie Lamine Yamala, waszą modyfikację jaką macie. Macie ją także w opisie tego materiału. Widzicie, jest tu Lamine Yamal, kliknijcie sobie teraz Apply Mods, tak aby pojawiło się to tutaj po prawej. I tutaj w description powinniście mieć I D naszego zawodnika. Teraz przejdźmy sobie do R D B M dwadzieścia cztery. Otwórzmy sobie nasz skład z naszym Lamine Yamalem. No i przejdźmy do Edited Player Names, skopiujmy sobie I D Lamine Yamala. Przejdźmy do zakładki Players, Player I D, zaznaczamy dowolną cyferkę i u góry kop-, wklejamy sobie, e, ciąg cyfer, który skopiowaliśmy od Lamine Yamala. Find Exactly.
No i teraz jak mamy już zaznaczonego Laminę, to kierujemy się mniej więcej tak do połowy, a zobaczymy takie coś jak Head Asset I D. No i tutaj musimy przez FIFA Mod Manager skopiować, e, te I D, które jest podane w opisie modyfikacji, kopiuj i to wklejamy sobie w Head Asset I D. Tutaj w Hash High Quality zamiast zero wpisujemy jeden, a tutaj zamiast jedynki wpisujemy zero. No i teraz możecie sobie zapisać wasze zmiany. No i za chwilę być-, widzimy się w grze, sprawdzić, czy, e, to te nasze zmiany będą widoczne w grze. No jesteśmy już w E A F C dwadzieścia cztery. Pamiętajmy, że przy używaniu modów grę zawsze odpalamy przy użyciu FIFA Mod Managera. Teraz wczytajmy sobie nasze zapisane składy. W moim przypadku będą to właśnie te tutaj składy. Zobaczmy sobie naszego Lamine Yamala. Jak widzimy, jego twarz jest poprawnie wczytana. Tylko że, jak już pewnie widzicie, jak już pewnie zauważyliście, no jego, jego kolor skóry zbytnio nie pasuje do jego koloru skóry twarzy, więc możemy sobie to zmienić. Przejdźmy sobie do głowy, karnację i wybierzmy sobie taką, która najbardziej będzie pasowała do jego twarzy. W moim przypadku, no jak widzicie, będzie to ten typ skóry, ten kolor skóry, więc no teraz, jeżeli już to też zrobiliście, to możemy sobie takiego naszego zmienionego Lamine Yamala zapisać w naszym składzie. Więc wyjdźmy sobie stąd, przejdźmy do profilu, zapisz składy i tak. No a teraz już w ostatniej części tego materiału zaprezentuję wam, jak dodać mini twarz Lamine Yamala do gry. Za pomocą FIFA, FIFA Editor Toola oczywiście. Teraz zaprezentuję wam, jak dodać mini face Lamine Yamala do gry. Do tego przyda nam się oczywiście FIFA Editor Tool oraz R D B M dwadzieścia cztery i także FIFA Mod Manager. Więc no te trzy programy się nam naprawdę tutaj przydadzą. Na początku zróbmy sobie mini face naszego Lamine Yamala, więc do tego odpalmy sobie Editor Toola. Bierzmy sobie E A Sports F C dwadzieścia cztery i w międzyczasie odpalmy sobie stronkę SoFifa i stąd u góry skopiujmy sobie I D losowego po prostu piłkarza, jaki jest dostępny w grze. Przejdźmy do Legacy Explorer i wpiszmy sobie tutaj, tutaj sobie skopiujmy to I D, data, heads i jak widzicie tutaj, tutaj jest mini face naszego piłkarza losowego. Skopiujmy sobie, eksportujmy sobie to, klikając prawym tutaj.
No i teraz co musimy zrobić? To ważne jest, żebyśmy pobrali jakąkolwiek dowolną twarz Lamine Yamala z internetu. Ja wybrałem sobie akurat tą twarz. I teraz możemy sobie odpalić PixelR albo GIMP, albo jakikolwiek inny program do edycji zdjęć. I w tym programie otwórzmy sobie zdjęcie tego piłkarza losowego, które pobraliśmy z Editor Toola. I wklejmy sobie zdjęcie Lamine Yamala. Tutaj możemy sobie troszeczkę zmienić przezroczystość. No i dopasujmy sobie tego naszego Lamine Yamala jakkolwiek do tego zdjęcia, które jest z tyłu, więc myślę, że tak może być. No i teraz importujmy sobie to zdjęcie. Następnie otwieramy sobie R D B M dwadzieścia cztery. Wybieramy sobie ten skład tutaj, w którym stworzyliśmy Lamine Yamala. Za chwilkę powinno nam się oczywiście wczytać. To, to zawsze się tak długo ładuje, a przynajmniej u mnie się to tak długo ładuje. Przejdźmy oczywiście do zakładki Edited Player Names, tylko ja jej na razie jeszcze nie widzę. Tutaj jest. Wybierzmy sobie I D Lamine Yamala. Skopiujmy sobie je i odpalmy sobie FIFA Editor Toola. I teraz zaznaczmy sobie, e, prawym te tutaj I D, kliknijmy sobie na Duplicate i zamieńmy te tutaj cyferki na cyferki z od Lamine Yamala, więc tak to ma się teraz prezentować. OK. No i u góry wpiszmy sobie I D naszego Lamine.
Klikniemy sobie teraz prawym tutaj na dole, import i zaimportujmy sobie twarz Lamine Yamala. Teraz kliknijmy u góry na górze w File, Export to Mod, no i nazwijcie sobie jakkolwiek chcecie. Autor, cokolwiek, other, custom, nie wiem, chociażby miniface, no cokolwiek. Idzie sobie save i zapiszcie sobie gdziekolwiek chcecie. Teraz odpalmy sobie FIFA Mod Manager. Kliknijmy sobie w Import Mods i zaimportujmy sobie naszego miniface'a do gry. No i odpalmy sobie grę przy pomocy FIFA Mod Managera. I za chwilę zobaczę się z wami oczywiście w grze. No i dobra, jesteśmy w E A F C. Sprawdźmy sobie, czy e, miniface Lamine Yamala został wgrany poprawnie. Wczytajmy sobie wpierw składy. Teraz przejdźmy do składów. Hiszpania, F C Barcelonka. I zobaczmy sobie, czy jest nasz Lamine Yamal. Jak widzicie, jest jego miniface wgrany poprawnie do gry, więc teraz zaprezentuję wam, jak zainstalować Editor Toola. No i w sumie to już koniec jeszcze tego materiału, więc żegnam i do następnego. W tej części poradnika zaprezentuję wam, jak zainstalować FIFA Editor Toola z tej oto tutaj stronki. I pamiętajcie, że pobierajcie tego Editor Toola tylko i wyłącznie ze strony Mega. Jeżeli chociażby mm, czyta wam się jakakolwiek inna, inny instalator poza, poza tym od Mega, to nie pobierajcie stamtąd, pobierajcie tylko z Mega. Yy, Do rozpakowywania FIFA Editor Toola przyda nam się siedem zip lub ewentualnie WinRAR. Pobierzcie sobie cokolwiek chcecie. Dodatkowo w opisie macie takie coś jak encry-, Encryption Key, który też nam się przyda, zaraz pokażę wam dlaczego. No więc jeżeli już sobie pobraliście FIFA Editor Toola, to klikacie na niego sobie prawym, siedem zip, wypakuj do Editor Tool, ja już sobie to zrobiłem. Wchodzicie sobie w ten oto tutaj nowy folder i wybieracie editor tool kropka exe. Jeżeli pojawi wam się takie coś, to przechodzicie do więcej informacji, uruchomimy to. I teraz prawym rozpakowujecie sobie tego Encryption Key'a, do którego link macie w opisie, siedem zip, wypakuj do Encryption Key. Będziecie sobie odpali-, odpalić ten tutaj nowy folder i wszystko tutaj sobie, wszystko stąd kopiujecie. W waszym editor, editor toolu wybieracie sobie E A Sports F C dwadzieścia cztery i tutaj sobie wklejacie to wszystko, co skopiowaliście z Encryption Key'a. Dacie continue i to będzie wam się naprawdę przy pierwszym razie bardzo długo wczytywało, więc po prostu bądźcie cierpliwi.
No i jeżeli już Wam się tutaj wszystko załadowało pomyślnie, to Editor Tool został zainstalowany poprawnie, no i możecie już tworzyć dowolne mody do gry.